Oblicz piąty, pierwszy oraz dwudziesty siódmy wyraz ciągu określonego wzorem rekurencyjnym. Dobrze, no to prosta sprawa, zacznijmy sobie może od pierwszego wyrazu. A jeden, czyli za n wstawimy sobie tutaj jedynkę, żeby liczyć pierwszy wyraz, to będzie jeden dodać minus jeden do pierwszej, dzielone przez jeden. Czyli będziemy mieli jeden odjąć jeden u góry, czyli zero. Dobrze, A pięć będzie równy jeden dodać minus jeden do piątej przez pięć. W liczniku znowu pojawia nam się zero, ponieważ minus jeden do piątej to jest minus jeden, dodać jeden, zero, czyli mamy zero. Oraz A dwadzieścia siedem to będzie jeden dodać minus jeden do dwudziestej siódmej przez dwadzieścia siedem. Cóż za zbieg okoliczności, minus jeden do dwudziestej siódmej znowu jest równe minus jeden, czyli będziemy znowu mieli zero przez dwadzieścia siedem, czyli zero. Gdybyśmy mieli jakąś parzystą potęgę, czyli na przykład A cztery mieli policzyć, to otrzymalibyśmy jeden dodać minus jeden do czwartej przez cztery, co dałoby nam jeden dodać jeden przez cztery, czyli dwie czwarte, co się skraca i otrzymujemy jedną drugą. Dziękuję za uwagę, zapraszam do następnego filmu z ciągów.